Kochana, jam jest jasna, otocz mnie tubą światła niebiańskiego mistrza płomienia, gdy wzywam Bożego imienia. Niech broni mej świątyni przed waśniami złymi. Wołam fioletu ognia moc, błyśnij, spal pragnienia noc. Czyń tak w imię wolności, aż z fioletem będę w jedności. Czyń tak w imię wolności, aż z fioletem będę w jedności. O potężna obecności Boga jam jest, wewnątrz i poza słońcem. Witam Twe światło, które zalewa ziemię, całą ziemię. W moim życiu, umyśle, duchu i duszy promieniu i zapłoń Twym światłem. Skróż kajdany ciemności i przesądu, napełnij mnie wielką jasnością Twego ognistego, białego blasku. Jam jest Twym dzieckiem i każdego dnia stanę się pełniejszym Twoim przejawem. Jam jest światło.
Płonącym światłem promiennym światłem potężnym światłem. Bóg spala ciemność we mnie, przemieniając ją w światło. Jam jest dziś ogniskiem centralnego słońca. Przepływa przeze mnie kryształowa rzeka światła żywa fontanna, której naznaczyć nigdy nie mogą myśl ludzka ani uczucie. Jam jest przybytkiem boskości. Ciemność, która mnie wykorzystywała, pochłonięta jest Potężną rzeką światła, którą jam jest. Jam jest, jam jest, jam jest światłem. Żyję, żyję, żyję w świetle. Jam jest światła pełnym wymiarem. Jam jest światła najczystszym zamiarem. Jam jest światłem, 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 zalewającym świat, dokądkolwiek idę, błogosławiącym, potęgującym i głoszącym cel niebieskiego królestwa. Jam jest obecność, Tyś jest mistrzem, jam jest obecność w drogę nam, niech Twa światłość i wszechmoc zapanuje, rozjaśni moc. Siłą zwycięstwa wzmocni krok. Niech błękitną błyskawicą Twa istota stąpi tu, zaś chwalebna doskonałość ziemię błyskiem odbierze złu. Jam jest fioletowym płomieniem działającym we mnie teraz. Jam jest fioletowym płomieniem, światu jedynie się kłaniam. Jam jest fioletowym płomieniem w potężnej kosmicznej mocy. Jam jest światłem Bożym świecącym w każdej godzinie. Jam jest fioletowym płomieniem jaśniejącym jak słońce. Święto ja tu pelno klondo. Jam jest świętą mocą Boga, uwalniającą każdego. Michał z przodu, Michał z tyłu, Michał po prawej, Michał po lewej, Michał u góry, Michał u dołu. Michale, Michale, groź ze mną pospołu. Jam jest Jego miłość, co chroni tu. Jam jest Jego miłość, co chroni tu. Jam jest Jego miłość, co chroni tu. Błękitu błysk miłości Twej, wolności świat śni. Błękitu błysk potęgę siej, Bóg wizją wszystkich dni. Błękitu błysk to umysł Twój.
I prawdy, i prawdy, i prawdy, czysty zdrój. Światłość przezwycięży, światłość nas zjednoczy. Błękit ognia słońca dziś wolność światu da. Błękitu błysk to prawo Twe, bojaźnią Boga w nas. Błękitu błysk to imię Twe, rozpala serca mas. Błękitu błysk wolności dar, gdy Bóg uwalnia świat. Światłość przezwycięży, światłość nas zjednoczy, błękit ognia słońca dziś wolność światu da. Umiłowana, potężna jam jest obecności, Ty jesteś życiem, które bije mym sercem. Przyjdź teraz, obejmij zwierzchnictwo. Uczyń mnie częścią Twojego życia, bądź władcą najwyższym i żyj bez końca w buchającym we wnętrzu płomieniu. Nigdy nie pozwól, bym się odłączył. Rozpocznij teraz nasze zjednoczenie. Wszystkie dni w kolejności płyną ze strumienia Twojej ogromnej mocy, płynąc wciąż naprzód tak jak rzeka, wznosząc się w górę tak jak wieża. Jam jest wierny promieniowi miłości, buchającym światłem tak jak słońce. Jam jest wdzięczny za właściwą drogę i za cenne słowo dobra robota. Jam jest, jam jest, jam jest, który adoruje Ciebie, który adoruje Ciebie, który adoruje Ciebie. O Boże, jesteś tak wspaniały. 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 O Boże, jesteś tak wspaniały.
O Boże, jesteś tak wspaniały, o Boże, jesteś tak wspaniały. Jam jest, jam jest, jam jest, który adoruje Ciebie, który adoruje Ciebie, który adoruje Ciebie. Dążąc naprzód do doskonałości, jam jest wzniesiony łaską miłości do centrum Twego kierownictwa. Oto wreszcie widzę Twe oblicze, obraz Twej nieśmiertelnej mocy, mądrość, miłość i honor też. Moją istotę teraz chwałą wypełni. Niech moje oczy Ciebie tylko widzą. O Boże, jesteś tak wspaniały. O Boże, jesteś tak wspaniały. O Boże, jesteś tak wspaniały. Jam jest, jam jest, jam jest, który adoruje Ciebie, który adoruje, ruje Ciebie, który adoruje Ciebie, który adoruje tuje Ciebie, który adoruje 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 Ciebie. O Boże, jesteś tak wspaniały. O Boże, jesteś tak wspaniały. O Boże, jesteś tak wspaniały. Moja umiłowana jam jest, umiłowana jam jest, umiłowana jam jest. Światło Boga nigdy nie zawodzi, światło Boga nigdy nie zawodzi, światło Boga nigdy nie zawodzi. I umiłowana potężna obecność jam jest, jest tym światłem. Jam jest pełnią koła nieskończoności. Jam jest spełnieniem tęsknoty za pełnią. Jam jest powrotem do stanu jedności w Bogu.
Jam jest jednością życia. Jam jest kontemplacją jedności życia. Jam jest wejściem w jedność życia. Jam jest doświadczaniem jedności życia. Jam jest jednością życia. Jam jest w środku róży. Jam jest płonącym ogniem tej jedności. Jam jest centrum świadomości Boga. Jam jest przepełnieniem energiami serca zalewającymi kosmos, wypełniającymi wszelką przestrzeń, stającymi się częścią wszelkiego czasu. I dlatego ja nie mogę pozostać oddzielony, pozostać samotny. Jam jest jedynym płomieniem. Jam jest jedynym płomieniem życia, płonącym na ołtarzu i istoty. Jam jest jednością życia. Jam jest jednością życia. Jam jest jednością życia. Fortuno bogini obfitości, całego bogactwa Boga z królestw na wysokościach. Wypuść Twoje skarby ze słońca i teraz obdarz nimi każdego, kogo serce bije w jedności ze światłem samego Boga, mocą zaczerpniętą z niebiańskiej wysokości, obfitością rozszerzającą plan, który mistrzowie podtrzymują dla każdego człowieka. Zestrój naszą świadomość z Twoją, rozszerz naszą wizję, by zobaczyć, że wielkie bogactwo jest przeznaczone dla wszystkich, którzy patrzą na Boga i czynią wezwania. Teraz żądamy, wydajemy rozkaz.
Obfitej manny z ręki Boga, by teraz na dole, jak i na górze, cała ludzkość wyrażała miłość Boga. By teraz na dole, jak i na górze, cała ludzkość wyrażała miłość Boga, by teraz na dole, jak i na górze, cała ludzkość wyrażała miłość Boga. I czy to się wydarzy takim, jak to jest? Czy to się wydarzy innym, a jednocześnie takim? To zależy tylko i wyłącznie od ciebie. To to wyraża tylko twoją wolę, bo w tobie jest całe zrozumienie. Nie ma niczego innego. Ja jestem, który jestem i nic innego już nie będzie, bo jam jest, który jam jest i kocham swe życie w takiej formie jak tu. I gdyby to miało być tyle, ile ma być, to byłoby tu, a gdyby było tam, to jednocześnie teraz. A skoro jest, który jest, to niech będzie teraz żądamy, wydajemy rozkaz obfitej manny z ręki Boga, by teraz na dole, jak i na górze cała ludzkość wyrażała miłość Boga, by teraz na dole, jak i na górze cała ludzkość wyrażała miłość Boga i nie skończy się ta melodia ciszy, dopóki nie wydarzy się to wszystko, co ma się wydarzyć. A wydarzy się wtedy, kiedy wszyscy, jak teraz jesteśmy, posłuchamy tego, tak jak teraz, bo teraz na dole, jak i na górze cała ludzkość wyrażała miłość Boga, by teraz na dole, jak i na górze cała ludzkość mogła wydarzać się w takiej formie, jak każdy by chciał być. By teraz na dole, jak i na górze cała ludzkość mogła wyrażać siebie w miesiącu takim, jakim ktoś chciał być. W miesiącu dwudziestym, w miesiącu szesnastym, w miesiącu trzecim i ósmym i piętnastym. Bo przecież to wszystko jest właśnie tu w teraz i już nie będzie inaczej, bo kocham siebie tu. Jam jest, który jam jest, kochający teraz melodię ciszy, którym się ja obudził, bo jam jest Bartłomiej, Bartłomiej Górka, Bartolomeo de Górka, jam taką jest.